Witajcie w kolejnym odcinku. Jesteśmy w trakcie takiego mikrocyklu o nawożeniu roślin dla osób, które chcą wiedzieć na ten temat troszeczkę więcej. Poprzednio mieliśmy odcinek o makroelementach, dziś posłuchajcie o mikroelementach. Zapraszam na kolejny odcinek z cyklu o nawożeniu. W poprzednim odcinku omawiając makroelementy wspomniałem o siarce. Wspomniałem też, że jest to pierwiastek, który jest bardzo trudno mierzalny w akwarystyce. Po prostu nie ma na to testów, nie ma też dedykowanych nawozów, którymi można na przykład poziom siarki podnieść w akwarium. Z tym, że wielu z Was prosiło o to, żeby coś wspomnieć na ten temat. Po prostu chcieliście mimo to wiedzieć. A więc pomówmy o siarce. A więc jak to jest z tą siarą? Z siarką jest tak, że w wodzie wodociągowej jest jej raczej nadmiar. Jeśli zobaczycie sobie na stronach wodociągów miejskich poziomy siarki, no to zauważycie, że tej siarki w wodzie wodociągowej jest naprawdę sporo, więc bardzo ciężko o niedobory siarki. No chyba że używacie wody RO albo DEMI. W takim wypadku później, jeśli dajecie mineralizator, który zawiera siarkę, problem znika. Siarki w akwarium powinno być 30 razy mniej niż azotu. Już nie będę mówił o proporcjach, wiadomo o co chodzi. Siarka wchodzi w skład bardzo ważnych białek jako aminokwasy. Wchodzi też w skład koenzymu A. I tutaj dalej się nie będziemy zagłębiać. Myślę, że taka wiedza zwykłemu akwaryście jest totalnie niepotrzebna, ale jeśli chcielibyście wiedzieć więcej, chcielibyście się zagłębić mocno w temat, polecam Wam książkę Jana Kopcewicza i Stanisława Lewaka Fizjologia roślin. Ktoś, kto studiował biologię albo rolnictwo, wie, o czym mówię. Ja już kilka razy do tej książki się odnosiłem. Świetna pozycja, polecam. Co się dzieje w tym momencie, kiedy tej siarki zacznie brakować, bo na przykład używamy tej wody RO albo DEMI, o której wspominałem wcześniej, a nasz mineralizator jest kiepski i na przykład nie zawiera siarki. Objawy niedoborów siarki są podobne do niedoborów azotu, czyli zatrzymanie wzrostu, chloroza roślin, szczególnie stożków młodych liści na początku tych niedoborów, później obumieranie całej rośliny przy dłuższych niedoborach. Żyłkowanie rośliny, nerwy na liściach, te takie charakterystyczne, chyba wiecie, o czym mówię, zaczynają żółknąć. Na liściach pojawiają się czerwone plamy.
Tak można obrazowo, najprościej mówiąc, zdiagnozować na oko niedobór siarki. A jeśli chcielibyście jednak zbadać wodę i wiedzieć, jaki jest poziom tej siarki, no jak wspominałem, nie ma testów akwarystycznych na siarkę w akwarystyce słodkowodnej, więc tutaj odsyłam Was do testów ICP, jeśli chcecie bardzo, bardzo, bardzo dokładnie wiedzieć, co macie w wodzie. A co się dzieje, gdy tej siarki jest za dużo? No właśnie i tutaj się tak naprawdę zaczynają schody. Zdiagnozować to po obserwacji roślin praktycznie jest niemożliwe. Jest to bardzo trudne. Ja osobiście czegoś takiego nie potrafiłbym zrobić i też chyba nie znam nikogo, kto by to potrafił zrobić, patrząc na rośliny, na objawy. Można pomylić to z innymi objawami, na przykład brakami pewnych anionów, kationów. Mówię tutaj o wapniu i potasie. Jedyną w tym momencie metodą, która przychodzi mi do głowy, jest wspomniany już test ICP, tylko dzięki niemu można by było to zdiagnozować, ten nadmiar siarki w akwarium. Czasami zdarza się tak, że wszystko się zgadza. Nawożenie jest ok, wszystkie poziomy związków, które możemy zbadać, są ok i proporcje między nimi są ok, a na przykład mech nam zamiera. Tutaj właśnie może się kłaniać nadmiar siarki, aczkolwiek ja osobiście nie spotkałem się nigdy w akwarystyce z nadmiarem siarki. Jest to dla mnie rzecz po prostu nowa. Tyle. No i skoro już skończyliśmy te makroelementy, zajmiemy się mikroelementami, bo przecież o tym ma być ten odcinek. A więc mikroelementy są to pierwiastki niezbędne w fizjologii roślin. Jak sama nazwa wskazuje, jest ich stosunkowo dużo mniej niż makroelementów, stanowią zaledwie 0,1% suchej masy, więc naprawdę niewiele, ale są szalenie ważne. Do tej grupy mikroelementów należy chlor, żelazo, miedź, nikiel, bor, cynk, mangan, molibden. Chyba niczego nie pominąłem. Moją opowieść o mikroelementach zacznę od żelaza jako od najważniejszego pierwiastka w tej grupie, zaraz po makroelementach. Żelaza w wodzie wodociągowej jest stosunkowo mało i występuje w formie trudno przyswajalnej i niestabilnej. A jest to pierwiastek niemobilny, więc niedobory żelaza obserwujemy głównie na młodych liściach i stożkach wzrostu, szczególnie u roślin szybko rosnących. Takim bardzo dobrym wskaźnikiem niedoboru żelaza są szczególnie dwie rośliny, tak zwany duży heniek i moczarka.
To po nich na samym początku najszybciej można zauważyć niedobory tego pierwiastka w akwarium. Żelazo m.in. bierze udział w syntezie chlorofilu. Więc jeśli zaczyna brakować żelaza w wodzie, następuje chloroza. Jest to jednostka chorobowa polegająca na problemach z syntezą, wytwarzaniem chlorofilu. Jak poznać, że brakuje żelaza po roślinach? Przede wszystkim stożki wzrostu roślin szybko rosnących i młode listki są nienaturalnie jasnozielone, czasami wręcz białe. Przy dłuższych niedoborach pojawiają się na starszych liściach czarne plamy, a potem dziury. Wszystkie nowe przyrosty są nienaturalnie jasne, białe i karłowate. O fotosyntezie nie będę tutaj opowiadał, jest to program piątej klasy podstawówki. Moja córka teraz to ma w programie. No, mogłem zabłysnąć. Zalecany poziom żelaza w akwarium tu właśnie zależy. Ja zalecam od 0,05 do 0,2 mg na litr wody, ale to będzie zależało od wielu, wielu czynników, o których będę wspominał troszeczkę później. Co się dzieje, gdy tego żelaza w wodzie będzie za dużo, a szczególnie w podłożu? Na przykład używamy dużej ilości pałek nawozowych, kulek nawozowych zawierających żelazo. Tutaj rośliny, które pobierają głównie przez system korzeniowy, mogą bardzo ucierpieć, a szczególnie kryptokoryny. Potrafią gubić liście, a po dłuższym czasie, gdybyście wyrwali taką kryptokorynę z podłoża, zauważycie zdegradowany system korzeniowy. Zbyt duży poziom żelaza blokuje wchłanianie manganu, cynku i miedzi. Działa również toksycznie w dużych ilościach na rośliny. Lepiej trzymać się stężenia, o którym wspominałem. Żelazo bardzo dobrze wchłania się w wodzie kwaśnej, czyli w pH poniżej 7. Trochę gorzej w wodzie zasadowej. Im bardziej woda zasadowa, tym gorzej będzie się wchłaniało żelazo. Żelazo w akwarium dość dobrze łączy się z materią organiczną. DOC. Jeśli chcecie sobie poczytać na ten temat, znajdziecie sporo informacji w sieci. Ja tutaj się nie będę teraz zagłębiał i jak gdyby wydłużał i tak długiego już filmu. Materia oczywiście ta występuje w toni wodnej, jak również w podłożu. Stopniowo rozkładając się, uwalnia żelazo, które jest wykorzystywane przez rośliny. Oczywiście każda podmiana wody rozcieńcza tą sytuację. Również węgiel aktywowany pochłania materię organiczną razem z żelazem, trzeba mieć to na uwadze.
A co ze słynnym mitem klepanym i powielanym przez wielu na stronach internetowych, grupach internetowych, jakichś i innych facebookowych? O tym, że żelazo jest utleniane przez lampy UV w akwarium, sterilizatory. Jak to się ma? Tak naprawdę nigdy nie powstały żadne badania na ten temat w środowisku takim akwarystycznym, odnośnie akwarium. Są takie badania, było tylko jedno badanie o utlenianiu żelaza w promieniach UV. Chodziło tutaj o naturalne warunki, o słońce i faktycznie gdzieś tam w pełnym słońcu przez wiele, wiele, wiele godzin w jakimś stopniu niewielkim te żelazo się utleniało. Ale w akwariach, w warunkach akwarystycznych, przy pomocy niewielkiej lampy UV, zaledwie kilkuwatowej, tu nie porównujmy tego ze słońcem, bo to jest co najmniej tylko zabawne. Takie zjawisko na tą sprawę nie występuje i nie musicie się tym w ogóle przejmować i jak gdyby patrzcie na to z przymrużeniem oka, co wypisuje się na internecie. W internecie krążą również opinie na ten temat, że uzdatniacze do wody akwariowej potrafią wiązać żelazo. Taki uzdatniacz ma za zadanie pozbyć się chloru z wody i związać metale ciężkie. Czy wiąże również żelazo? Za głównym składnikiem takiego uzdatniacza jest taki związek, który nazywa się EDTA. Tu na dole się wyświetli nazwa, bo jest tak długa, żebym sobie język na tym połamał. I czy ten związek, ten uzdatniacz wiąże żelazo w wodzie? Po części tak. Pewną liczbę, ilość tego żelaza taki uzdatniacz jest w stanie związać. Tutaj to zależy od wielu czynników, marki i tak dalej, preparatu. Nie powiem Wam dokładnie, ile w Waszym akwarium zwiąże uzdatniacz żelaza. Uzdatniaczy trzeba czasami używać, ale miejcie to na uwadze, że mają też takie działanie. W jakiej formie podawać żelazo do akwarium? Oczywiście w formie chelatu, czyli takiej formie łatwo przyswajalnej dla roślin. Ale słowo chelat nie wyjaśnia wszystkiego. Producent pisze tylko na składzie swoich nawozów, że żelazo jest w formie chelatu. Ale jak gdyby to powiedzieć, może być to troszeczkę nie do końca powiedziane, niezbyt dobrze wyjaśnione może w ten sposób. W czym rzecz? Takim głównym składnikiem nawozów żelazowych są glukoniany. Są to sole powstałe w wyniku reakcji z kwasem glukonowym.
Tutaj chodzi o glukonian żelaza. Bardzo łatwo przyswajalny przez rośliny, szczególnie w wodzie miękkiej, w środowisku kwaśnym, pH między 6,5 maksymalnie do 7. W tych warunkach większość nawozów żelazowych z żelazem, które podajecie, bardzo dobrze wchłania się. A co się dzieje, gdy jednak środowisko jest zasadowe? No tutaj jest troszeczkę gorzej. W wodzie twardej i zasadowej bardziej sprawdziłby się tutaj cytrynian, cytrynian żelaza. Sodowo-żelazowy, dokładniej rzecz biorąc. No tak, ale skąd mamy wiedzieć, co jest w składzie produktu, preparatu, który kupiliśmy? No przecież producent tylko pisze na opakowaniu, że jest tam chelat. No torpeda. Skąd wiedzieć? No tutaj możemy się posiłkować kartą charakterystyki, która jest dostępna ze względów bezpieczeństwa. Gdyby na przykład dziecko wypiło taki preparat, taki nawóz, lekarz musi wiedzieć, co jest w składzie tego nawozu. To, co pisze producent na opakowaniu, tam nic nie ma, tam są tylko ogólniki. Trzeba znać dokładnie skład, żeby można było pomóc. Więc dostępne na internecie są karty charakterystyki produktów ze względów bezpieczeństwa oczywiście. I czymś takim możecie się posiłkować. Jakie są jeszcze źródła tego żelaza w akwarium? No już wspominałem o DOC, czyli związkach organicznych, które wiążą ze sobą żelazo. I wspominałem też, że pomalutku zostaje to żelazo tam uwalniane podczas rozkładu tych związków. Ale wspominałem też o EDTA, które związało żelazo. Czy to żelazo Wam już znikło całkowicie, ono jest niedostępne? Nie. Te żelazo również jest dostępne. Są to takie naturalne rezerwuary w akwarium żelaza, które pomału się uwalnia. EDTA na skutek rozkładu przez bakterie i na skutek rozkładu przez światło powoli uwalniać będzie żelazo. Oczywiście wszystko to w jakichś tam rozsądnych, niewielkich ilościach. W następnym odcinku opowiem Wam o reszcie mikroelementów. Będzie to już wszystko w jednym odcinku. Tutaj o żelazie wspomniałem wyjątkowo długo, bo jest bardzo ważne. Jak widzieliście, jest dużo różnych ciekawych rzeczy na ten temat do opowiedzenia, ale następny odcinek już potraktujemy sobie wszystkie w jednym odcinku i będziemy mieć temat mikroelementów z głowy, będziemy się mogli zacząć zajmować już czymś innym. Dziękuję wspierającym za to, że jesteście i że pomagacie mi w prowadzeniu tego kanału. Dzięki Wam ta praca jest o wiele, wiele prostsza, no i oczywiście przyjemniejsza. Jeśli ktoś by chciał wspierać ten kanał, jest taka bardzo prosta możliwość. Możecie kliknąć w ikonę wesprzyj tuż obok ikony subskrypcji, tam dalej system Was poprowadzi. Wspieranie oczywiście jest dobrowolne, nie jesteście związani z żadnymi umowami i możecie się wycofać w każdej chwili bez podawania jakichkolwiek przyczyn.
Bardzo Wam dziękuję, jeśli wspieracie mój kanał i dziękuję Wam również za to, że go oglądacie po prostu. A wszystkich innych zapraszam na mojego Facebooka, gdzie zawsze dowiecie się troszeczkę więcej i przede wszystkim poznacie temat następnego filmu, za kim ten pojawi się na YouTubie. Zapraszam, wpadajcie.